Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat sezonu czwartego w rozdziale trzecim Fortnite'a. Przedstawię wam nowe informacje, przecieki i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy na swoim koncie w Fortnite chcielibyście mieć tyle fałdolców, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób właśnie chciałoby tyle fałdolców, a teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy sobie do naprawdę ciekawego tematu. Ale dokładnie jak już wiecie, bądź też i nie, no to w Fortnite pojawiły się chociażby skiny Bestii, jak i również Raven z właśnie serialu Młodych Tytanów. I moi drodzy, jak się okazuje, no to do Fortnite'a nadciąga kolejna właśnie postać z Młodych Tytanów i tym razem będzie to nie kto inny niż Gwiazdka. I właśnie otrzymaliśmy informację, że za około miesiąc właśnie takowa powinna się w grze pojawić, także myślę, że informacja dla fanów Młodych Tytanów jak najbardziej fajna. No i zapewne wraz z nią do sklepu z przedmiotami również powróci Bestia oraz przy okazji Raven, także tak to mniej więcej wygląda i całość myślę, że jest w sobie całkiem, ale to całkiem przyzwoita. Teraz przechodzimy dalej, a dalej, moi drodzy, mamy coś, co można by powiedzieć, że zmieni fabułę Fortnite'a, ale dokładnie z komiksów Fortnite'a i Marvela możemy dowiedzieć się naprawdę wiele rzeczy i ostatnio dowiedzieliśmy się również jednej z lepszych rzeczy, ale dokładnie, że w Fortnite jest dalej Ice King, czyli król lodu, który był dostępny w rozdziale pierwszym, także naprawdę bardzo ciekawie. Tym bardziej, moi drodzy, no to przez te komiksy chociażby poznaliśmy już nawet do masy innych rzeczy, o których chociażby mówiłem wam we wczorajszym filmie. W tym chociażby na przykład Hulkbustera i mamy w sumie takie potwierdzenie, że Fortnite nad czymś takim myśli, gdyż jest to właśnie w komiksie, także całość brzmi naprawdę bardzo ciekawie i osobiście to mnie to ciekawi, czego jeszcze dowiemy się właśnie z tych wszystkich komiksów, ale tak czy siak wydaje mi się, że jest to całkiem ciekawa informacja, w sensie Ice King był ostatni raz dostępny w rozdziale pierwszym i tak naprawdę to po tym całym evencie, który był chyba w sezonie 8 czy 7 rozdziału pierwszego, no to głos po nim, że tak powiem, no zaginął i tak naprawdę nikt nie wiedział, co się z nim stało, a jak się okazuje, to ten dalej żyje i możliwe, że będzie to jakaś bardzo ważna postać w fabule w dalszych czasach. Zobaczymy. Teraz przechodzimy do tematu sezonu czwartego. I tak, sezon czwarty to coś, na co czeka definitywnie dużo graczy, no w sumie tak jak na każdy nowy sezon. I oczywiście z każdym dniem jesteśmy coraz bliżej takowego sezonu, już dosłownie jesteśmy, że tak powiem, jedną nogą w tym sezonie, bo zostało jeszcze jakieś 3 tygodnie i już będzie właśnie ten nowy sezon. No i z dnia na dzień otrzymujemy coraz to więcej informacji, w tym chociażby w ostatnim filmie mówiłem wam na temat tajemniczego przecieku, no i po raz kolejny otrzymaliśmy właśnie takowy przeciek. I moi drodzy, tak, no tych przecieków pojawia się coraz więcej, właśnie odnośnie tego sezonu czwartego.
No i w większości oczywiście są anonimowe, ale w tym wszystkim najlepsze jest to, że no niektóre no, mogą się po prostu nie sprawdzić. Więc mamy kolejny ten przeciek i mówi on nam o tym, że właśnie następny sezon nie będzie w 100% kolaboracją z Marvelem, lecz będzie tam po prostu dość sporo postaci z Marvela. Sezon ten bardziej będzie w motywie właśnie przenoszenia się w czasie, co też już wam mówiłem. I teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie dalej. I dalej mamy Halloween, bo jest tutaj jeszcze karnet bojowy, ale do tego sobie zaraz przejdziemy. Więc, moi drodzy, co do Halloween, to właśnie ma to być jeden z lepszych po prostu eventów halloweenowych, jakie Fortnite kiedykolwiek miał. Będzie masa darmowych nagród, będą nowe bronie, nowe pojazdy, także myślę, że naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. Tym bardziej no to ziomeczek napisał tutaj, że Epic Games naprawdę bardzo stara się nawiązać po raz kolejny współpracę ze Stranger Things, ale no nadzwyczajniej w świecie jest to dla nich dość ciężkie. Tak jak napisał ten ziomeczek, no i oczywiście wiadomo, Stranger Things w ostatnim czasie naprawdę się rozrosło, więc no tutaj tym razem kolaboracja może być dość ciężka. Tym bardziej, moi drodzy, no to jak tutaj napisał The Villain Styles, no czyli takie style takich czarnych charakterów będą właśnie do zdobycia podczas tego Halloween. Także myślę, że naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. I ogólnie, moi drodzy, to napisał on tutaj również, że o trailerach nie ma, że tak powiem, żadnego przecieku. No i niestety, ale no po prostu nie ma jakiegoś zlikowanego traileru. I byłoby w sumie naprawdę ciekawie, jakby zlikowany trailer pojawił się tak szybko przed startem nadchodzącego sezonu. A teraz przechodzimy do tematu karnetu bojowego. Za każdym razem przed startem nowego sezonu jest tworzonych masa jakichś konceptów, teorii i naprawdę jeszcze więcej innych ciekawych rzeczy na temat karnetu bojowego. Lecz w tym przecieku również mamy parę informacji na jego temat. Więc ziomeczek napisał, że stary wygląd karnetu powróci, czyli po prostu nie będzie już gwiazdek, tylko będzie tak jak kiedyś. Czyli wbijecie jeden stopień, dostaniecie jedną nagrodę, a tutaj czasami no, musieliście na przykład, nie wiem, wbić dwa stopnie, żeby odblokować skina. Ten system gwiazdkowy jest taki dość, można powiedzieć, że dziwny, no ale już gracze teraz się do niego przyzwyczaili, tak czy siak wydaje mi się, że powrót do tego starego wyglądu byłby naprawdę bardzo fajny. Także, moi drodzy, tak, napisał tutaj również ten ziomeczek, że karnet bojowy będzie właśnie zawierał ulubione postacie fanów, takie jak Midas, na przykład również Bananek, przy okazji Dr. Sloan, Midas i naprawdę jeszcze więcej. Także na samym początku mamy tutaj postać, która będzie zmutowanym miałśniakiem, czyli zmutowanym kotkiem. Naprawdę bardzo ciekawie. Będziemy również mieli postać Super Nan i będzie to właśnie tak zwany Hero Pili, czyli po prostu taki dobry bananek. Ale będziemy również mieli złego bananka, a najdokładniej Dr. Pills, czyli tak jak już mówiłem, czarny charakter bananka. Będziemy również mieli tutaj coś takiego jak Metro Midas oraz Golden Gusher i będzie tutaj również dobry Midas i zły Midas. I przy okazji będziemy również, moi drodzy, mieli coś takiego jak Super Sloan i Cyborg, czyli dobra Sloan i Cyborg. Tak, Cyborg to będzie ta zła Sloan. Także naprawdę bardzo ciekawie. Ogólnie no to sekretnym skinem w karnecie bojowym ma być Dr. Brown.
O którym mówiłem troszeczkę w paru poprzednich materiałach i rzeczywiście w poprzednim przecieku ten również się znalazł, także rzeczywiście może być bardzo ciekawie. Jak coś, to jest to postać z serialu czy też filmu Back to the Future, o czym już w sumie też mówiłem. Ogólnie no to przedmiotem, którego będziemy mogli właśnie kustomizować, będzie plecak i przy okazji malowanie. I będzie to jedno z najbardziej kustomizowanych po prostu. Będzie to jeden z bardziej kustomizowanych przedmiotów, jaki kiedykolwiek się pojawił w grze. Będzie ponad 75 tysięcy kombinacji i 15 różnych, że tak powiem, aspektów, które będziemy mogli tutaj użyć. Tym bardziej ziomeczek napisał troszeczkę na temat karnetu bojowego, ale dokładniej na takowym będzie się znajdowało trzech jakichś ziomeczków, którzy nazywają się The Forgotten. Ogólnie no to będą oni, że tak powiem, tutaj no po prostu przemieszczali się w czasie. Następnie, moi drodzy, pójdą oni na event Kolizji, który był dostępny w ostatnim sezonie, no i tam troszeczkę się, że tak powiem, zadzieje, no i później zostaniemy po prostu przeniesieni do nowego sezonu. Także całość brzmi naprawdę bardzo ciekawie i nie wiadomo, czy jest to prawda, czy też fake. Tego no niestety musimy się dowiedzieć, bo póki co nie ma żadnego potwierdzenia, że jest to jakkolwiek realne. No tak, musimy po prostu poczekać. Ze względu na to, że no nawet nie ma nic napisanego o ekipie, która będzie w następnym miesiącu. W sensie, no już wiem, jaka jest ekipa w następnym miesiącu. No i nikt z właśnie tych tutaj przecieków do tego nie napisał, także troszeczkę słabiutko i to by w sumie nam dawało, że tak powiem, takie potwierdzenie, więc musimy poczekać, czy rzeczywiście takowy karnet bojowy się właśnie pojawi. Według mnie byłoby naprawdę bardzo fajnie. Ja osobiście mam nadzieję, że rzeczywiście coś takiego jak było w tym przecieku się pojawi. Oczywiście w poprzednim przecieku mieliśmy naprawdę bardzo podobne informacje, więc kto wie, możliwe, że rzeczywiście gdzieś tutaj w tym wszystkim znajduje się prawda. I jak najbardziej takowy karnet bojowy się pojawi i rzeczywiście następny sezon będzie po prostu bardziej w motywie jakiegoś przemieszczania się w czasie. No, według mnie brzmi to no, całkiem fajnie i w sumie chyba nawet lepiej niż sezon z Marvelem, no bo nie oszukujmy się, ale jak do gry powrócą jakieś stare bronie ze starych sezonów, to definitywnie graczom no, zachce się po prostu grać w Fortnite'a. Także co, póki co czekamy na sezon czwarty, no i rzeczywiście zobaczymy, czy takowy karnet bojowy się pojawi i będziemy mieli jakieś po prostu złe postacie, dobre postacie. No zobaczymy. Co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem hexo, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i że dowiedzieliście się paru ciekawych informacji. Jeżeli będziemy mieli nowe informacje na temat sezonu czwartego, to oczywiście was o nich poinformuję. Także zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić przyszłych materiałów na temat właśnie sezonu czwartego. No i to tyle w sumie. Trzymajcie się i cześć!